Z tym, że widać, rzeczywiście widać takie agresywne sterowanie i zdaje się, że to, no to już piloci wiedzą, czy to jest metoda na tą trasę, czy nie, tak? Dlatego, że w takich dynamicznych, szczególnie w tych zakrętach na szykanie, można dosyć dużo prędkości wytracić. Natomiast w momencie tego nawrotu, proszę Państwa, to jest ten moment, kiedy dochodzi do największych przeciążeń. Tam przeciążenia w tej chwili my nie mamy taki podgląd, gdzie widzimy, jakie one występują, dochodzą do ponad 9G, także to już jest dosyć mocna siła działająca i na pilota, i na samolot. Teraz zauważ przez bramkę, przez którą przed chwileczką przeleciał, jak strasznie szybko wykonał ten z lotu poziomego przechylenie samolotu do zakrętu. Tak, te 90 stopni to trwa poniżej 1/4 sekundy.
Laserowe czujniki ustawione między plonami w poszczególnych bramkach, one odmierzają czas przelotu Brytyjczyka Lamba i znów pod niebo, jakby to była jakaś drabina bez szczebli, znów opada niziutko niemal nad wodę, jakby ślizgał się po wodzie, ale w międzyczasie znów gorszy od Czecha Sonki, a przecież na tych dwóch wcześniejszych bramkach miał Brytyjczyk najlepsze czasy. Niziuteńko znów kończy kolejny przelot treningowy i znów rusza. Minuta 13, 335 tysięcznych, a więc najlepszy, lepszy czas od drugiego w klasyfikacji Czecha Sonki. Na razie Peter McLeod, Kanadyjczyk, na pierwszym miejscu, a my widzimy w pełnej krasie taką Monę Lizę.